Wiecie, dlaczego Jungwu nie ma koszulki, bo jest tak gorąco, że się na nim spaliła.
Jeden boost.
Tak było.
No dobra, ale to jest ty.
Ja tam.
This is not okay. This needs to stop now. This is cancer.
Dostał heada, no.
Jak to?
On ma zero już. Kompletnie. Chłopie, no chyba
Jak on z heada nie zginął, to mnie ciekawe.
To było ściana.
Prze.
O, i drugi będzie 27.
Nie.
No jak ten to ma WP? Oddajcie lwu.
Oddajcie lwów. A, palę się!
Płonąłeś.
Patrzy na shifta. Shift z 80 HP do 13. Nie rzucaj fleszy na razie. Nie, to bezużytecznie gra. O.
Boli się to.
No
Żeby nikt tam nie przyszedł.
To WP jest przed tobą, jak coś porówna.
Jakieś.
Tak wiesz.
Miałem plan, marzenia, chciałem coś pozmieniać, ja chcę grać gdziekolwiek, byleby coś zabijać.
Ej, bo my we czwórkę ich rozwalamy.
No. Czyli wlecisz pierwszy, bo masz przewagę broni. Rampa. O, naprawdę?
A.
Stop it. Get some help.
A reszta rampa.
Kirak.
24 strzały chłop się wali nie trafi.
Nie no, dlaczego ja mam... A nie mam klacza, dobra.
No macie dwa, dobra. Co to ostatnie?
S?
No!
Jest!
Weź
Łatwiutko, ale jestem szefem.
Byłeś na one shota i chłopcie nie SMG, nie.
Teraz mi ją oddaj.
Ty, coś tu chodzi.
Koledzy po prawej.
A, no to dzięki, że fejkujesz.
Smoke na B.
No fake to jest.
To twój, Marcin. To nie twój tałka.
Nie no, strzela mi tu z pompy coś.
Ej, wiecie, jaki Filip to p***ał? Jest ten. Zaczynamy ostatnią rundę finałowa i wchodzi mi, potrzymaj mi pudełko! Jedną ręką mam utrzymać, idioci długiemu.
O 6000! Feel like in Ukraina.
No i pewnie stanął na jakimś no właśnie.
Już nie masz mało pieniędzy, Widzisz?
Dzięki.
Sugar Daddy czuwa.
No i mówiłem, <laughs> mówiłem.
Widzisz? Trzymaj, trzymaj, trzymaj od Fatira.
No, jeszcze ja.
Na urodziny.
Teraz ja, teraz ja.
Jednak Hiszpania. Lanta Spania. Ciepłe dzieci, gorące dziewczyny. Jak to w Hiszpanii bywa. O ty kurde. W pomidorem? Marnujesz jedzenie? No biedny Shift ojebany w karty jak dziecko w... Biedny Shifcior. Shiftek.
Co ty dupisz?
Что? Что ty понимаешь, bo ja nie понимаю.
Oh, welcome on the Berlin! Give me your money. Oh, Pekin! Welcome back, my friend. Cypr!
No nie.
Zobacz, ale patrz na plusy. Jesteś na trzy zobaczysz okres atomowy.
A propos.
Proszę bardzo. Od swojego cukierkowego fatira mam.
Psychę odkupić. Dziś Olek mi grę wygrał w ostatnich sekundach.
Dobra tam. Liczy się, że mam hotel w Las Vegasa. Wiesz, co to jest Las Vegas?
Nicea.
No i co? No rozjebany jak sam skurwysyn wstałem i pomyślałem sobie, że dobra, pora iść na tą siłownię. Ale coś mnie wzdrygnęło, że przecież kurwa w sobotę coś będzie krócej pewnie otwarte. Patrzę, no i tak, takiemu to zawsze piaskiem oczy i chujem w dupę. Zamknęli o 18. Dobra, to pomyślałem, że dobra, że chuj, pobiegnę sobie na bieganie. Pobiegłem na bieganie i robię kurwa zakupy. Bo mi mama, jako głowę rodziny, moja mama wysłała mnie, żebym kupił jakieś tam zakupy, jakieś tam szynki, inne chuje moje dzikie węże. No i stoję. No i pani kurwa <laughs> przy tym kurwa stoisku mięsnym. Ja jej mówię, co chcę, a ta mówi kurwa, i ona mówi jeszcze coś? Ja takie, no tak. Kurwa, za każdym pierdolonym razem, jeszcze coś? Jeszcze coś? Już się wkurwiła, pod koniec mówi, poza tym coś jeszcze będzie? Kupiłem to wszystko i idę i się boję, że mi napierdolą. A to może być bolesny upadek.
I to była ta cała historia, którą chciałeś się podzielić.
Chciałem tylko podzielić. Tak, życie jest seks.
I to wszystko.
Ja myślałem, ja chipsy otworzyłem, bo chciałem słuchać, jem tu chipsy. Czekam na historię, się dowiedziałem, że pani na mięsnym się pytała, czy jeszcze coś.
Kupiłem kurwa. I czekaj, słuchaj, jeszcze tego. Kurwa, kupiłem voucher, dostałem voucher, no kurwa, złoty 38.
Wow.
Na mięsny?
Pierdolone mleko.
Na mleko.
O, spierdalamy.
Co, Mielczanin czy chce dojechać?
Nie no, tam jest więcej, kurwa. Tam jest jakaś sekta dookoła fontanny się ustawili, pierdoleni.
To pewnie jakieś 07. Idź, powiedz, że mają stamtąd i tyle.
Radomyśl
Wiesz, ja jestem sam, ich jest 20.
No, ale to nadal jest 07. To nadal jest.
Ziolo, ty ćwiczysz, oni nie.
No. Żolek nie ma już nic na mapie.
Nie ma chyba żadnej budowy, nie ma, nie ma.
Nie.
Nie ma, kurwa, co kupię, to mi ukradną, kurwa, skarbówka pierdolona, no. Nie ma awatara. Obciągnij se, kurwa, złamanie. Bankrut, kurwa. To bankrut.
Tak.
Idę biegać, pierdolę.
Ty C8 bo to moje.
Nara.
W dupie.
Ile? 8 co?
Ten jakiś kurwa Hogwart zbudował pierdolony. 8 tysięcy za naukę w Hogwarcie i kurwa siur swędzi.
W Niemczech nas nie chcą wpuścić, bo się Awasta boją na granicy.
Kurwa, nie wiem, bo fetyszystów dużo na tym świecie jest. Na przykład ktoś tu właśnie ci meblościankę, no to wiesz.
Co ty gadasz?
Bo normalny dzień w Radomyślu. Idziesz sobie ulicą, jakiś menel rucha meblościankę.
Ej, kurwa, Grzały nie ma jeszcze na Discordzie, obstawiam, że on kurwa nie wróci z tego.
No.
Zamknij mordę. Ej.
To kogo tam czekasz? Ziolo się nauczył szczekać i z psami rozmawia.
O Jezu.
To ziolo, zostawcie go.
Nie, ale że on jest takim odklejeńcem.
Czemu?
No, bo tak. Ja będę grał albo później wieczorkiem, albo będę grał potem, potem, nie, bo idę tak, idę ten, idę do kościoła.
Zesrał się. No fuck, tym. A chyba się kurwił lekko.
Kto?
Tamten Oni. Bejtuj, nie skacz, tylko bejtuj, downie.
Miałem taki Magic, kurwa, stream czy coś tam innego. Stonehenge'a miałem. Jebany awatar wszystko odkupi.
Na pierwszy lepszy.
Dole.
Oglądałem wczoraj też cały trzeci sezon Sex Education, ja pierdzielę.
Ja jestem Team Ruby teraz. A ty?
Ja zawsze byłem Team Ruby.
Ja pier...
No. <laughs>
O, nie ma za co.
Uratował mi dupę.
Przed chwilą to postawiłem.
Ale fart. No i dupa, no i mo...
No nie.
O! Jest! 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 Jest!
Kacper, ty griferze.
A to jeszcze stało, jak był ziolo.
Serio? Nie!
No.
Ale easy. Ale teraz znowu stanę na tym, na 99%.
A few moments later.
Wracaj tam.